Czytankowo dla dzieci zaprasza. Ewa Stadtmuller. Ruch drogowy. Jedzie autko po dywanie. Chyba mandat dziś dostanie, bo okropnie się spieszyło i pieszego nie puściło. Już policjant mknie z lizakiem. Cóż to za zwyczaje takie? Czy kierowcy coś dolega? Białych pasów nie dostrzega? To jest jazda, nie zabawa. Pieszy też ma swoje prawa. Wszedł na pasy, więc od razu nogę trzeba ściągnąć z gazu. A kierowca niezbyt duży rzekł: to się już nie powtórzy. Pytania dla uważnych. Dlaczego autko dostanie mandat? Kto pojawił się na drodze i co miał w ręku? Dlaczego policjant zwrócił uwagę kierowcy? Jakie prawa ma pieszy na pasach? Jak poczuł się samochodzik po rozmowie z policjantem? A jak ty zachowujesz się, gdy przechodzisz przez jezdnię? I to już tyle na dzisiaj. Żegnam się z wami i do usłyszenia w następnym filmiku. Nie zapomnij subskrybować kanału i kliknąć łapkę w górę. Dziękuję.